Witajcie kochani, już niedługo Mikołaj, potem święta i kolejna okazja do tego, żeby obdarowywać prezentami bliskich albo siebie. I dzisiaj chcę Wam zaprezentować zestawy prezentowe, które możecie od nas kupić, żeby obdarować siebie albo bliskich. Oczywiście to będą octy, ale, ale nie tylko. Kochani, jeśli chodzi o octy, to zobaczcie, zestaw trzech octów może wystąpić w wersji sto mililitrów i to będzie cudowny prezent, dlatego że gdy mówimy ludziom o octach domowych, to myślą, że tylko są to octy jabłkowe, a tymczasem ich może być bardzo, bardzo dużo i mogą być na przykład w zestawie. Najpierw mówię o pojemności trzysta mililitrów, sto mililitrów. Mogą być octy na przykład wyłącznie owocowe, na przykład trzy octy owocowe. I tutaj mamy ocet truskawkowy z borówki i z jabłka z dodatkiem goździków. Wszystkie są tak pyszne i tak aromatyczne, czuć po prostu to, z czego ten ocet został zrobiony. Mo-, czyli mogą być na przykład trzy octy owocowe, ale może być na przykład ocet owocowy, kwiatowy i ziołowy na przykład. Uważam, że to jest idealne zestawienie, żeby były to właśnie tak zróżnicowane octy. Mogą być oczywiście trzy kwiatowe i mogą być również trzy octy ziołowe. Jeśli chodzi o octy kwiatowe, to mamy do dyspozycji ocet z magnolii, z pigwowca, z kwiatów pigwowca japońskiego, z bzu lilaka, z kwiatków aksamitki, z nagietka lekarskiego, z kwiatków nasturcji i z kwiatków begonii wiecznie kwitnącej. I takie trzy octy o pojemności sto mililitrów to jest cena siedemdziesiąt pięć złotych i macie, kochani, idealny prezent na Mikołaja czy pod choinkę. Mogą być też te octy w większej poje-, pojemności, do, dokładnie taka sama konfiguracja, czyli na przykład octy dwustumililitrowe, może to być jeden owoc owocowy, ocet owocowy, niech będzie z borówki, do tego niech będzie kwiatowy dwieście mililitrów, czyli na przykład z kwiatków nagietka i do tego niech będzie ocet na przykład tymiankowy. Z octów ziołowych mamy do dyspozycji e, ocet z kwiatów bzu czarnego, jednocześnie może być też zaliczany do kwiatowych. Z jasnoty purpurowej, z mniszka lekarskiego, który też może być zaliczany do kwiatów, jednak jest bardziej ceniony jako zioło, z przytuli czepnej, z igliwia sosnowego z kotkami leszczyny, z nawłoci, z aloesu, ogórecznika, estragonu, mięty i ocet wrotyczowy.
Jeśli zaś chodzi o owocowe octy, to mamy do dyspozycji wiśnię z miętą, truskawkę, jabłko, jabłko z goździkami, przepyszny ocet, śliwkę węgierkę, borówkę amerykańską, jeżynę z cytryną i aronię. I te wszystkie octy, ale w wersji głównie pięćset mililitrów tutaj, kochani, widzicie. Ale żeby to był fajny prezent, to myślę, że lepiej zamiast jednego takiego octu, na przykład truskawkowego, zamówić zróżnicowane trzy małe octy, sto mililitrów albo dwieście mililitrów i naprawdę zobaczycie, kochani, że zauroczycie tymi octami i takim niestandardowym podejściem do prezentów bliskich. Jeśli macie w swojej rodzinie czy wśród znajomych kawosza, to polecam Wam coś bardzo unikalnego, to jest ocet z kawy albo ocet espresso. Tak jak to jest w kawie i w espresso, różnica jest w mocy, w intensywności i dokładnie tak samo jest, jeżeli chodzi o te octy. I teraz ocet kawowy o takiej pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów kosztuje trzydzieści złotych, a większy pięćdziesiąt złotych. I na przykład taki ocet można, kochani, chociażby zapakować w takie ładne pudełko. Dzisiaj są w modzie takie naturalne opakowania. Ja mam tutaj oksymel, który też może być cudownym prezentem, ale można na przykład dla tego kawosza zapakować po prostu ocet espresso i na pewno czegoś takiego nie pił. Gdy ocet espresso zmiesza się z wodą, to jest tak jakby po prostu pić kawę. Kawa to oczywiście w zależności od rodzaju kawy też jest taka troszeczkę cierpka, nieraz kwaskowa jak ocet. Wracając teraz jeszcze do naszych zestawów prezentowych, to kochani zobaczcie, może to być właśnie ta sól kwiatowa. Ja tutaj włożyłam cztery sole kwiatowe, ale w zestawie są trzy sole kwiatowe. Zresztą jeśli ktoś chce, mogę ten zestaw powiększyć, o, żeby tak było jeszcze cudownie kolorystycznie. To zobaczcie, czy to nie jest coś fantastycznego. Nie chcę otwierać tych słoiczków, ale jak otworzycie, żeby nie ulatywał aromat, one mają przepiękny zapach, kolor i smak. I te octy kwiatowe, przepraszam, sole kwiatowe, sól kwiatowa jest w cenie pięćdziesiąt złotych za taki słoiczek i to się może wydawać dużo, ale wiecie, kochani, to są same płatki, to nie są kwiaty, to jest naprawdę dużo zbierania pracy, żeby zrobić taką polską sól kwiatową. Oczywiście jest solą kłodawską. Może być też w wersji ziołowej. I teraz jeżeli chodzi o sól kwiatową, to polecam Wam e, sól z aksamitką, z nawłocią, jest przepiękną też, bardzo smakowitą solą. Może być z nasturcją, może być z płatkami mniszka lekarskiego. To wszystko są płatki, powyrywane płatki od całego kwiatu. Może jeszcze też, co może jeszcze też być? Może też być na przykład taki zestaw, gdzie mamy sól ziołową, właśnie w takim słoiczku. To może być sól na przykład tymiankowa, może być z ziołami włoskimi, z różnymi. Wszystko będzie opisane w y, opisie filmu. Czyli mamy sól, może to być na przykład oksymel, taki zestaw, sól oksymel i na przykład ocet, taki powiedzmy pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów i tutaj mamy, to postawiłam sól kwiatową, ale ja mówię o soli ziołowej, wtedy mamy taki zestaw za sto dwadzieścia złotych. Dzisiaj w zasadzie jest bardzo duży kłopot z tym, żeby obdarować kogoś czymś, co, czego on by na przykład nie miał. Nieraz jest tak, że nie wiemy, co dana osoba chciałaby zobaczyć, co chciałaby zobaczyć po otwarciu oczywiście tego pudełka czy torebki z prezentem, ale myślę, że to, co tak właśnie pieści podniebienie, bardzo ładnie pachnie i jest czymś niestandardowym, to jest doskonały prezent, bo nie takiego bogactwa smaków, jeżeli chodzi o octy, nie znajdziecie, kochani, w zasadzie w żadnym sklepie. Nie znajdziecie soli kwiatowej, sól ziołowa tak, ale na pewno nie takiej jakości. No i na pewno nie będzie nigdzie octu espresso. Więc, kochani, zapraszam Was do tego, żebyście składali zamówienia. Zróbcie to wcześniej, dlatego że blisko szóstego, a potem blisko świąt, to już są te momenty, kiedy y, dotarcie przesyłki na czas jest naprawdę bardzo trudne, zrobienie tego. Y, Jest takie szaleństwo przesyłkowe, więc im szybciej, tym lepiej. Kochani, spędzamy razem tyle czasu, gościcie w naszej kuchni, wiecie, jakie to są wspaniałe produkty, więc niech one też zagoszczą na Waszych stołach czy na stołach Waszych bliskich.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej, świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay, world is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.